Crazy Boys. Zespół disco polo założony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku w Siemiatyczach. Jego pierwszy skład stanowili Mirosław Prokopiuk, Marek Trofimiuk, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku dołączył do nich Wojtek Skłodowski. W tym samym roku w składzie zespołu występował również Zenon Martyniuk. W trakcie dzisiejszego przeglądu zespół jest reprezentowany przez solistę Wojtka Skłodowskiego. Dobrze pamiętam ten czas, kiedy ich utwory Nie zabieraj mi strun, Wśród życia dróg, Dlaczego tak, czy kultowe Dla mamy blues były wyznacznikiem dla kreowania jakości w muzyce regionu podlaskiego na następne dekady. Dziś w koncercie Wojtek Skłodowski wystąpi z utworami Za naszą miłość, Deszczowe łzy, Wśród życia dróg. Czas na Crazy Boys i Wojciech Skłodowski.
Dobry wieczór, witam Państwa serdecznie.
Pamiętam tamten dzień. Za oknem padał deszcz, a ja siedziałem w domu sam. Deszczowe krople trzy spłynęły niby łzy za szybą. Został cały świat. Nie wiem, co się ze mną stało. O, nie wiem, jak wybiegłem na deszcz. Łzy po policzkach spływały mi. Deszczowy dzień i moje łzy.
Wiatr zrywał liście z drzew, jak stado białych mew spadały wolno na ulicę. Deszcz zmywał moją twarz, ty moje myśli znasz, odgadnij, o kim teraz marzę. Nie wiem, co się ze mną stało. O, nie wiem, jak wybiegłem na deszcz. Łzy po policzkach spływały mi. Deszczowy dzień i moje łzy. Nie wiem, co się ze mną stało. O, nie wiem, jak wybiegłem na deszcz. Łzy po policzkach spływały mi. Deszczowy dzień i moje łzy. Jesteśmy dniem, jesteśmy snem, ze wszystkich pierwsza. Swobodna jak wiejący wiatr, płocha jak ptak. Jak przygód smak, jak lata czas, lżejsza od wiersza.
Jak przygód smak, jak słońca blask, jak cały świat. O Panie, widzisz moje dłonie, co niosą Tobie skromny dar, bo moje serce jest jedno przy Tobie dziś. O Panie, widzisz moje dłonie, co niosą Tobie skromny dar, bo moje serce jest jedno przy Tobie. Wśród życia dróg, niepewnych kłamstw, jedną prawdziwą mam. Oto mój Bóg, jedyny Bóg, na niebie raj. Wśród życia dróg, niepewnych kłamstw, jedną prawdziwą mam. Oto mój Bóg, jedyny Bóg, na niebie raj. O Panie, widzisz moje dłonie, co niosą Tobie skromny dar, bo moje serce jest jedno przy Tobie dziś. O Panie, widzisz moje dłonie, co niosą Tobie skromny dar, bo moje serce jest jedno przy Tobie. O Panie, widzisz moje dłonie, co niosą Tobie skromny dar, bo moje serce jest jedno przy Tobie dziś. O Panie, widzisz moje dłonie, co niosą Tobie skromny dar, bo moje serce jest jedno przy Tobie. O Panie, widzisz moje dłonie, co niosą Tobie skromny dar, bo moje serce jest jedno przy Tobie dziś. O Panie, widzisz moje dłonie, co niosą Tobie skromny dar, bo moje serce jest jedno przy tobie. W małej kafejce wieczorem płomienie świec lekko drżą. Lśni biały obrus na stole, kelner w ukłonie się zgiął. W siebie wpatrzeni bez słowa, zbyt wiele było już słów. Wszystko zacznijmy od nowa, jak kiedyś kochaj mnie znów. Za naszą miłość dziś postawmy wszystkie karty. Chociaż co kryją, jeszcze nie wie żadne z nas. Czy zawód czeka nas, czy też życiowe farty? Pokaże przyszłość, odpowiedź da tylko czas. W mych dłoniach twoje splecione, cichutko wzdychasz, ja wiem. Za nami chwile stracone, samotne noce i dnie. Lecz życie wciąż dalej płynie, każdy swój los w ręku ma. Bywa, że szczęście cię minie, lecz ten wygrywa, kto gra. Za naszą miłość dziś postawmy wszystkie karty. Chociaż co kryją, jeszcze nie wie żadne z nas. Czy zawód czeka nas, czy też życiowe farty? Pokaże przyszłość, odpowiedź da tylko czas.
Za naszą miłość dziś postawmy wszystkie karty. Chociaż co kryją, jeszcze nie wie żadne z nas. Czy zawód czeka nas, czy też życiowe farty? Pokaże przyszłość, odpowiedź da tylko czas.
Dziękuję bardzo. Było bardzo miło. Dziękuję.